Jest, już wam dam.
Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, otwieram 31. sesję Rady Gminy Łękawica. Serdecznie witam wójta Gminy Łękawica wraz z kadrą kierowniczą, kierowników jednostek organizacyjnych Gminy Łękawica, sołtysów, jak również Was, Panie i Panowie Radni. Sesja została zwołana z zastosowaniem artykułu 15 ZZI ustawy z dnia 2 marca 2020 roku o szczególnych rozwiązaniach związanych z zapobieganiem, przeciwdziałaniem i zwalczaniem COVID-19 i innych chorób zakaźnych oraz wywołanych nimi sytuacjami kryzysowymi, czyli z możliwością uczestniczenia w obradach z wykorzystaniem środków porozumienia się na odległość. Z tej możliwości nie skorzystał żaden radny. W dzisiejszej sesji bierze udział 14 radnych, w tym na sali obecnych jest 14 radnych, na ustawowy skład 15. Stwierdzam, że dzisiejsze obrady są prawomocne. Przejdziemy do uchwalenia porządku obrad dzisiejszej sesji. Ja przypomnę, że panowie radni otrzymali na dzisiejszą sesję zaproszenie z proponowanym porządkiem. Czy ktoś z radnych lub wójta chce wnieść zmiany do dzisiejszego porządku obrad? Nie widzę, dziękuję. Przejdziemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem proponowanego porządku obrad 31. sesji Rady Gminy Łękawica? Proszę o zaznaczenie. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że w głosowaniu wzięło udział 14 radnych. Za przyjęciem proponowanego porządku obrad 31. sesji Rady Gminy głosowało 14 radnych, głosów przeciwnych było 0, głosów wstrzymujących się było 0. Stwierdzam, że porządek obrad dzisiejszej sesji został przyjęty jednogłośnie. Przechodzimy do punktu trzeciego porządku obrad. Przyjęcie protokołu z 30. sesji Rady Gminy. Ja tylko przypomnę, że protokół był wysłany w programie e-sesja, jak również był wyłożony w sekretariacie Urzędu Gminy. Czy ktoś z radnych wnosi uwagi do protokołu z 30. sesji Rady Gminy? Nie widzę, dziękuję. Przechodzimy do głosowania. Kto jest za przyjęciem protokołu z 30. sesji Rady Gminy Łękawica? Proszę o zaznaczenie. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał?
Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że w głosowaniu wzięło udział 14 radnych. Za przyjęciem protokołu z 30. sesji Rady Gminy głosowało 13 radnych. Głosów przeciwnych było 0, głosów wstrzymujących się 1. Stwierdzam, że protokół z 30. sesji Rady Gminy Łękawica został przyjęty 13 głosami za. Przechodzimy do punktu czwartego porządku obrad. Sprawozdanie wójta gminy z prac międzysesyjnych. Bardzo proszę pana wójta.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, działalność wójta w okresie międzysesyjnym. W tym okresie zostały wydane trzy zarządzenia. Jedno w sprawie zmiany w budżecie gminy na 2020 rok, kolejne zarządzenie w sprawie zmian w planie finansowym gminy i kolejne zarządzenie mające na celu wyrażenie zgody organu prowadzącego szkołę podstawową imienia Górali Żywieckich w Okrajniku na prowadzenie dzienników wyłącznie w formie elektronicznej. Szanowni Państwo, w dniu 11 grudnia unieważniono postępowanie przetargowe na zadanie pod nazwą Budowa sieci wodociągowej, grawitacyjnej sieci kanalizacji sanitarnej oraz sieci kanalizacji deszczowej dla części gminy Łękawica etap drugi. Z uwagi na fakt, że wpłynęły oferty, które przekraczały środki finansowe, ogłoszono, Szanowni Państwo, kolejny przetarg. W dniu 29 grudnia dokonano otwarcia drugiego przetargu. Najkorzystniejsza oferta to jest 3 296 430 zł i 25 groszy. Ta oferta również przekracza, ale widzimy, że jest tendencja spadkowa, dlatego w dniu dzisiejszym ogłoszono trzeci przetarg na to zadanie. Liczymy, że już ostatni, otwarcie 14 stycznia. 22 grudnia podpisano umowę na odbiór i zagospodarowanie odpadów komunalnych z terenu gminy Łękawica. Umowa jest na kwotę 1 218 078 zł. W dniu 30 grudnia, czyli w dniu dzisiejszym, otwarto przetarg nieograniczony na remont kładki dla pieszych na Pyrle w Kocierzu Moszczenickim. Wpłynęło aż 8 ofert. Oferta najtańsza to jest 153 750 zł. Oferta najwyższa 643 326 zł i 16 groszy. Oferty w tym momencie są sprawdzane. Widzicie Państwo, jaka rozbieżność. 153 zł najtańsza, 643 zł najdroższa. Co można zrobić za 153 zł, co można zrobić za 643 zł? Gdzie jest dokumentacja, kosztorys. Proszę? Tak, za 153 tysiące, 643 tysiące. Także, a dokumentacja jest ta sama, kosztorys jest ten sam, ale oferty będą sprawdzane. W dniu 21 grudnia ogłoszono przetarg nieograniczony na remont budynku komunalnego w Łysinie, otwarcie 8 stycznia.
W dniu 24 grudnia zaczęły obowiązywać nowe taryfy na zbiorowe zapotrzebowanie wody i zbiorowe odprowadzanie ścieków na terenie gminy Łękawica. Zakład Usług Komunalnych prowadzi akcję Zima oraz na bieżąco prowadzi odbiory przyłączy wodno-kanalizacyjnych i podpisywanie umów. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przejdziemy teraz do punktu 5 porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej Gminy Łękawica na lata 2020-2030. Szanowni radni mają to na druku numer 1. Projekt uchwały został przesłany w organie SSA i omówiony na posiedzeniu Komisji do Spraw Budżetu. Czy ktoś z szanownych radnych ma pytania? Nie widzę. Proszę przewodniczącego Komisji do Spraw Budżetu o odczytanie opinii.
Panie Przewodniczący, Wójcie, Panie Radni, Szanowni Państwo. Komisja do Spraw Budżetu Rady Gminy Łękawica na swoim posiedzeniu w dniu 30 grudnia 2020 roku pozytywnie zaopiniowała przedmiotowy projekt uchwały. Dla roku 2020 dostosowano wielkości do zmian w budżecie, w tym wprowadzonych zarządzeniem wójta w okresie międzysesyjnym zmiany w planie dochodów powodujące ich zmniejszenie, a zwiększono przychody budżetu z tytułu wolnych środków przeznaczonych na pokrycie deficytu budżetu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przejdziemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej Gminy Łękawica na lata 2020-2030 przedstawionej na druku numer 1? Proszę o zaznaczenie. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że w głosowaniu wzięło udział 14 radnych. Za przyjęciem uchwały w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej Gminy Łękawica na lata 2020-2030 głosowało 14 radnych, głosów przeciwnych było 0, głosów wstrzymujących się było 0. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu 6 porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na rok 2020. Szanowni radni mają na druku numer 2. Tutaj również projekt uchwały został przesłany w organie SSA, omówiony na posiedzeniu Komisji do Spraw Budżetu. Czy ktoś z szanownych radnych ma pytania? Nie widzę, dziękuję. Proszę przewodniczącego Komisji do Spraw Budżetu o odczytanie opinii.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, Komisja Budżetowa Rady Gminy Łękawica pozytywnie zaopiniowała przedmiotowy projekt uchwały. Zmiany budżetu na rok 2020 są kosmetyczne, gdzie głównie wprowadzone są ostatnie wolne środki i rozdysponowane w miarę zaistniałych potrzeb. Zmiany te nie wpłyną na całokształt uchwały budżetowej na rok 2020, a są dostosowane do zakończenia roku budżetowego 2020. Dziękuję.
Przejdziemy do głosowania.
Kto jest za przyjęciem uchwały w sprawie zmian budżetu gminy na rok 2020 przedstawionej na druku nr 2? Proszę o zaznaczenie. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że w głosowaniu wzięło udział 14 radnych. Za przyjęciem uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na rok 2020 głosowało 14 radnych, głosów przeciwnych było 0, głosów wstrzymujących się było 0. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu siódmego porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej na lata 2021-2030. Szanowni radni mają to na druku nr 3. Projekt uchwały został przesłany w programie sesja oraz omówiony na posiedzeniu Komisji do Spraw Budżetu. Czy ktoś z radnych ma pytania? Nie widzę. Proszę przewodniczącego do spraw budżetu o przedstawienie opinii.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, Komisja do Spraw Budżetu Rady Gminy Łękawica pozytywnie zaopiniowała przedmiotowy projekt uchwały. Komisja Budżetowa przy opiniowaniu projektu uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej na lata 2021-2030 miała na uwadze zapewnienie przestrzegania przepisów uchwały wykonania budżetu w następnych latach. Głównym celem jest spłata istniejącego zadłużenia poprzez przeznaczenie na ten cel wolnych środków uzyskanych w każdym roku. Potwierdzenie makroprzognozie na poszczególne lata, gdzie dobrze widoczna jest tendencja malejąca długu. Wskaźniki zobowiązania w IPF-ie nie przekraczają wartości dopuszczalnych w całym przedziale objętym prognozą. Zwraca się uwagę na trudne do przewidzenia skutki społeczno-gospodarcze wywołane epidemią COVID-19, wskazujące na konieczność optymalnego zarządzania długiem. Mając również na względzie pozytywną opinię Regionalnej Izby Obrachunkowej, Komisja Budżetowa postanowiła jak następuje. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej na lata 2021-2030 przedstawionej na druku nr 3? Proszę o zaznaczenie. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że w głosowaniu wzięło udział 14 radnych. Za przyjęciem uchwały w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej na lata 2021-2030 głosowało 14 radnych. Głosów przeciwnych było 0, głosów wstrzymujących się było 0. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do kolejnego punktu obrad. Punkt ósmy. Podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia budżetu gminy Łękawica na rok 2021. Szanowni radni otrzymali to na druku nr 4. Projekt uchwały został przesłany w programie sesja, omówiony na posiedzeniu Komisji do Spraw Budżetu. Czy ktoś z Państwa ma pytania?
Dziękuję. Proszę przewodniczącego do spraw budżetu o odczytanie opinii.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, Komisja do Spraw Budżetu Rady Gminy Łękawica na swym posiedzeniu pozytywnie zaopiniowała przedmiotowy projekt uchwały. Budżet jest rocznym planem dochodów i wydatków oraz przychodów jednostkowych gminy. Jest podstawą gospodarki finansowej jednostki samorządu terytorialnego w danym roku budżetowym. Projekt jest zrównoważony, kompletny, obejmuje wymagane załączniki i został opracowany zgodnie z wymogami ustawy o finansach publicznych. Projekt uchwały został pozytywnie zaopiniowany przez poszczególne komisje Rady Gminy Łękawica oraz Regionalną Izbę Obrachunkową w Katowicach. Należy zwrócić uwagę na trudne do przewidzenia skutki społeczno-gospodarcze wywołane epidemią COVID-19, gdzie istnieje ryzyko spadku dochodów budżetu gminy w 2021 roku w stosunku do ujętych w opiniowanym projekcie. W związku z tym komisja dopuszcza możliwość przekonstruowania budżetu w roku 2021 w przypadku zaistnienia takiej potrzeby. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przejdziemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały w sprawie uchwalenia budżetu gminy Łękawica na rok 2021 przedstawionej na druku nr 4? Proszę o zaznaczenie. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że w głosowaniu wzięło udział 14 radnych. Za przyjęciem uchwały w sprawie uchwalenia budżetu gminy Łękawica na rok 2021 głosowało 14 radnych, głosów przeciwnych było 0, głosów wstrzymujących się było 0. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, ja chciałem bardzo serdecznie podziękować całej Radzie Gminy za jednogłośne głosowanie nad już i przyjęcie w ogóle budżetu na 2021 rok. Chciałem też bardzo serdecznie podziękować Pani Skarbnik za opracowanie tego budżetu, bo był chyba opracowany w najtrudniejszym czasie, jaki był w urzędzie, w tym okresie, gdzie zagościł COVID. I nałożyła się na to jeszcze kontrola Regionalnej Izby Obrachunkowej. No i można powiedzieć, że skład jednoosobowy temu podołał. Także bardzo serdecznie Pani Skarbnik dziękuję za opracowanie, ale też dziękuję Pani Skarbnik, pracownikom, wszystkim osobom nad tym, że co roku się oszczędza i drodzy Państwo, mimo że nikt się nie spodziewał początkiem roku, jak rok temu się tutaj spotkaliśmy w grudniu, nikt nie wiedział, że coś takiego jak COVID w ogóle istnieje i że COVID może przyjść do Polski i możemy się z nim zetknąć.
Cały rok był już, tak powiem, wywrócony do góry nogami, o jakimś takim spokojniejszym okresie nie można było mówić. Ale chciałem, dlatego robię też taki trochę wywód, bo chciałem zauważyć, drodzy Państwo, że zawsze mówimy, że te nasze budżety są realnie zaplanowane. I ten rok może to potwierdzić, że Pani Skarbnik nad tym czuwa, budżet nie jest sztucznie nadmuchany. Mimo że pomogliśmy tym przedsiębiorcom, którzy chcieli tej pomocy i starali się o jakieś umorzenie, odroczenie, to byliśmy przychylni. Mimo że niektóre środki unijne nie zwróciły się do nas w tym roku, pokłosem COVID-u, pokłosem pracy zdalnej, tu nie mówimy o dziesiątkach tysięcy, tu mówimy już o setkach. Mimo że nasze dochody tutaj, udziały w PIT-cie i w CIT-cie też się na ten moment nie wywiązały się w 100%, też nie mówimy o dziesiątkach tysiącach, tylko o setkach. To na ten moment planujemy, że rok zakończymy normalnie, że wszystko zostanie uregulowane, zapłacone, wszystkie spłaty kredytów, które były zapłacone, idą, więc to jest potwierdzenie, że ten budżet przy naszym oszczędzaniu, przy oszczędzaniu wszystkich jednostek jest realny i jest bezpieczny. Zawsze chciałoby się więcej inwestować, więcej robić, ale może ten rok przyszły będzie dla nas bardziej łaskawy. Na pewno budżet jest otwarty, można go będzie modyfikować. Jak tylko jakiekolwiek środki zewnętrzne się pojawią, to będziemy je wykorzystywać. Drodzy Państwo, ja z tego miejsca serdecznie Wam dziękuję i życzę sobie zgodnej współpracy w przyszłym roku nad tym budżetem. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu 9 porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 30/169/2020 Rady Gminy Łękawica z dnia 9 grudnia 2020 roku w sprawie podatku od środków transportowych. Szanowni Radni, mamy to na druku nr 5. Przypomnę, że projekt uchwały przesłany był w programie Sesja, omówiony na posiedzeniu Komisji do Spraw Budżetu. Czy ktoś z radnych ma pytania? Nie widzę. Proszę przewodniczącego Komisji do Spraw Budżetu o odczytanie opinii.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, Komisja do Spraw Budżetu Rady Gminy Łękawica pozytywnie zaopiniowała przedmiotowy projekt uchwały. Uchwała ma za zadanie sprostowanie omyłki pisarskiej polegającej na zastąpieniu nazewnictwa ciągnikiem balastowym plus naczepa określeniem ciągnik balastowy plus przyczepa. Zmiana ta nie ma znaczenia przedmiotowej treści podjętej wcześniej uchwały. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przejdziemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 30/169/2020 Rady Gminy Łękawica z dnia 9 grudnia 2020 roku w sprawie podatku od środków transportowych przedstawionej na druk nr 5? Proszę o zaznaczenie, kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał.
Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że w głosowaniu wzięło udział 14 radnych. Za przyjęciem uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 30 łamane przez 169 łamane przez 2020 Rady Gminy Łękawica z dnia 9 grudnia 2020 roku w sprawie podatku od środków transportowych głosowało 14 radnych. Głosów przeciwnych było 0, głosów wstrzymujących się było 0. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu 10 porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 30 łamane przez 171 łamane przez 2020 Rady Gminy Łękawica z dnia 9 grudnia 2020 roku w sprawie wyboru metody ustalania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz ustalenia stawki tej opłaty, druk nr 6. Tutaj również projekt uchwały został przesłany w programie e-sesja oraz omówiony na posiedzeniu Komisji Budżetu. Czy ktoś z szanownych radnych? Nie ma. Proszę przewodniczącego do spraw budżetu o odczytanie opinii.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, Komisja do Spraw Budżetu Rady Gminy Łękawica na swym posiedzeniu pozytywnie zaopiniowała przedmiotowy projekt uchwały. Zmienia się treść uchwały w poszczególnych paragrafach. Słowo osób, osoby zamieniamy słowami mieszkańców, mieszkańca. Poza tym treść podjętej uchwały jest niezmienna. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przejdziemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 30 łamane przez 171 łamane przez 2020 Rady Gminy Łękawica z dnia 9 grudnia 2020 roku w sprawie wyboru metody ustalania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz ustalenia stawki tej opłaty przedstawionej na druku nr 6. Proszę o zaznaczenie. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Dziękuję. Stwierdzam, że w głosowaniu wzięło udział 14 radnych. Za przyjęciem uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 30 łamane przez 171 łamane przez 2020 Rady Gminy Łękawica z dnia 9 grudnia 2020 roku w sprawie wyboru metody ustalania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz ustalenia stawki tej opłaty głosowało 14 radnych. Głosów przeciwnych było 0, głosów wstrzymujących się było 0. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu 11 porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia wieloletniego planu rozwoju i modernizacji urządzeń wodociągowych i kanalizacyjnych Gminy Łękawica na lata 2021-2025. Druk nr 7. Przypominam, że projekt uchwały został przesłany w programie e-sesja, omówiony na posiedzeniu Komisji Polityki Gospodarczej i Rolnictwa. Czy ktoś z szanownych radnych ma pytania?
Nie widzę. Proszę przewodniczącego Komisji Polityki Gospodarczej i Rolnictwa o odczytanie opinii.
Szanowne Prezydium, Szanowna Rado, Szanowni Państwo. Komisja Polityki Gospodarczej na swoim kolejnym 20. posiedzeniu w dniu 30 grudnia 2020 roku pozytywnie opiniuje projekt uchwały w sprawie uchwalenia Wieloletniego Planu Rozwoju i Modernizacji Urządzeń Wodociągowych i Kanalizacyjnych Gminy Łękawica na lata 2021-2025. Mamy to na druku nr 7. Uzasadnienie. Komisja jednogłośnie zaopiniowała projekt uchwały w przedmiotowej sprawie. W związku z ciągłą eksploatacją infrastruktury wodokanalizacyjnej konieczne są bieżące remonty, jak i długotrwałe modernizacje i rozbudowy w celu zapewnienia bezpieczeństwa mieszkańców pod względem dostarczania wody do odbierania ścieków. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Przejdziemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały w sprawie uchwalenia Wieloletniego Planu Rozwoju i Modernizacji Urządzeń Wodociągowych i Kanalizacyjnych Gminy Łękawica na lata 2021-2025 przedstawionej na druku nr 7, proszę o zaznaczenie. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że w głosowaniu wzięło udział 14 radnych. Za przyjęciem uchwały w sprawie uchwalenia Wieloletniego Planu Rozwoju i Modernizacji Urządzeń Wodociągowych i Kanalizacyjnych Gminy Łękawica na lata 2021-2025 głosowało 14 radnych. Głosów przeciwnych było 0, głosów wstrzymujących się było 0. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu 12 porządku obrad. Plan pracy Rady Gminy Łękawica na 2021 rok. Szanowni Radni, mają to na druku numer 8. Plan pracy został przekazany w materiale. Zaznaczę, że plan pracy może być modyfikowany na bieżąco w zależności od potrzeb. Stanowi on druk numer 8 obrad dzisiejszej sesji. Czy ktoś ma uwagi? Chciałby wnieść jakieś zmiany z radnych? Nie widzę. Przechodzimy do punktu 13 porządku obrad. Plan pracy stałych komisji Rady Gminy na rok 2021. Tutaj również plany pracy zostały przesłane w programie e-sesja na drukach od 9 do 14.
13, 14.
Czy ktoś z radnych? Nie widzę, dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu 14 porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie dopłaty dla wybranych taryfowych grup odbiorców usług. Szanowni radni, mają to na druku numer 15. Projekt uchwały został przesłany w programie e-sesja, omówiony na posiedzeniu Komisji do Spraw Budżetu. Czy ktoś z szanownych radnych ma pytania? Nie widzę, dziękuję. Bardzo proszę przewodniczącego Komisji Spraw Budżetu o odczytanie opinii.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, Komisja do Spraw Budżetu Rady Gminy Łękawica pozytywnie zaopiniowała przedmiotowy projekt uchwały. Komisja Budżetowa pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały. Zastosowane dopłaty z budżetu gminy obniżają cenę usług dla mieszkańców za dostarczoną wodę i odprowadzenie ścieków. Mamy na uwadze dobro naszych mieszkańców, którzy i tak są obciążeni innymi podatkami i opłatami. Dziękuję.
Przejdziemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały w sprawie dopłaty dla wybranych taryfowych grup odbiorców usług przedstawionej na druku nr 15? Proszę o zaznaczenie. Kto jest za, kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że w głosowaniu wzięło udział 14 radnych. Za przyjęciem uchwały w sprawie dopłaty dla wybranych taryfowych grup odbiorców usług głosowało 14 radnych, głosów przeciwnych było 0, głosów wstrzymujących się było 0. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu 15 porządku obrad. Sprawy bieżące i wolne wnioski. Bardzo proszę. Czy ktoś z Państwa? Dziękuję Państwu bardzo. Szanowni Państwo, ja chciałem bardzo serdecznie podziękować za cały rok współpracy całej Radzie, Urzędowi Gminy, wszystkim pracownikom, Panu Wójtowi, jak również złożyć życzenia noworoczne z okazji zbliżającego się Nowego Roku. Zdrowia, szczęścia i pomyślności w przyszłym roku 2021. Dziękuję Państwu bardzo. Przechodzimy do punktu 16. Szanowni Państwo, wyczerpaliśmy porządek obrad dzisiejszej sesji. Zamykam 31. sesję Rady Gminy Łękawica.